Siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony FabCio i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Fallouta trójki. Tym razem dostaliśmy się do szkoły, znaczy jestem przed szkołą jeszcze. Wydaje mi się, że tutaj będzie dużo do zabijania. Na legalu sobie wejdźmy. No tak, tu na pewno będzie dużo do zabijania. To już nawet widać, nie? Tu już coś biega. Już pakują we mnie. Kretoszczur. Pielniczka. Czekajcie, bo chcę sobie spalić światło, żeby lepiej widzieć. Okej, piwo. Ale nie będę tego pił. Duża nadpalona książka. Steampaki, to się przyda. Dobra, chodźcie, zabijamy ludzików. Ło, kuźwa, jaki zawał. Pff, ale mi wyszła. Loftka, nabój. Tu pełno flaków. Mogę w ogóle między nimi sobie odpocząć, tak? Ta gra jest po prostu kozacka. Odlot, bam, bam, bam. Hipopotam. To chce się bić. Kuźwa, znowu? Tak. Papierosy. Chodźcie, narobimy hałasu. Wszędzie puste szafki. No zaraz, zaraz, ziomek. Zaraz się będziemy bili. O, apteczka. Wszystko zabierzmy. Metalowe pudełko. W tych pudłach raczej ciężko jest coś znaleźć. Nie, ja po prostu idę do ciebie. Pewno coś tu... O, tu jest zejście na dół, to może jeszcze nie. No dobra, no to ja jestem, a ty gdzie? Pistolet lakierniczy. Puste biurko. Tu jest teczka. Czyszczona woda, steampaki, bounce, bounce, bounce. Wszystko tu jest, wszystko co byście nie chcieli.
Kuźwa, znowu? Tak mnie straszyć? Kapsel, ale dobra, sierota z niego była. Aparat korekcyjny. Same trupki. Chyba tu kogoś więzili. Niekorzystnie. A, jeszcze tu mogę iść, tak? Spoko. Dobra. Tak, myślę, że cię zabiję. Nabój i pistolet. To wszystko się przyda. Dobra, to już wiemy, gdzie jesteśmy. Nie, Coca-Colę tam widzę. Ale jak przeskoczę, to już nie wrócę. Będę musiał iść z powrotem. No, Coca-Cola. Puste szafki. Hmm, no dobra. Na chwilę ją tam zostawię. Mhm. Pewnie tak. Ło, kurde. Chiński pistolet do biblioteki. O. O. Ciekawe. Komputery. Puste biurka. O, tu coś jest. O, to bierzemy, to się przyda. Amunicja zawsze na propsie, pamiętajcie. Kuźwa, trup. Kolejny trup. Wygrzew. Stimpaki. Brudne wody. Wiecie, to wszystko się może przydać, nie? No choćby do sprzedania. Te narkotyki, no to są narkotyki. Jakby ktoś nie wiedział. Chociaż po samej nazwie idzie się kapnąć. Mhm. Słyszałem, ktoś wyciągał broń. O, pies! O, i ma karabin, to dobrze. Dobra, psa już nie ma. Karabin szturmowy. Dziennik górniczy bandytów. Klucz do piwnicy. A, czyli chyba i tak tu musiałem wejść. Tam jest zejście do piwnicy, to może jeszcze nie teraz. Sprężynowiec. Terminal. Wpisy, wyloguj. Goń się, ha, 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 dobry. Tym znudziło się kopanie i zaczęli używać min do drążenia drogi do jaskiń. Dobra. To mnie tam szczerze nie interesuje.
I czacha. To jest dobre. Padnij i kryj się. O właśnie, książka do przeczytania. Naboje, naboje, nóż. I loftka. Czyli coś do pompki. Skoro można wejść tu, to idźmy tu. Też nie wyczuwam, żeby tu było zbyt bezpiecznie. Tu nic nie ma, tu się mogę przespać. Mhm. Dobra, wchodzimy. Wpierdol wyczuwam. Coś mi tu w ogóle biega. Niech ona podejdzie trochę. Idziesz? Nie idziesz. Sam iść do ciebie? Booms. Siakalaka. Chiński pistolet, nabój, wódka. Ja co zrobię jeszcze? Yy, sprzęt. Bo mi to wszystko zabiera dosyć sporo miejsca. Naprawić go można. Nie mogę już więcej? Czemu? Wybierz przedmiot do naprawy. No ten chcę naprawić. Aha, tym, że niby mogę, dobra. Dobra, chiński pistolet. Ale mogę jeszcze. Nie mogę. Granaty, karabin myśliwski, karabin szturmowy. To się przyda, mina kapslowa. Pistolety. Widzicie, jak fajnie. Tym nic nie ulepszę, ale tu jest drugi. Też go nie ulepszę. To jest trzeci. Laserowe. Maszynowy, wiatrówka. Dobra. Coś tu w ogóle nóż mam, tak? To mogę wywalić w ogóle. Granaty, chiński pistolet. Kurczę, że... Potrzebujesz umiejętność naprawy dwadzieścia trzy procent. Ubiór. Pancerz bandyty to się nie przyda w ogóle, bo to tylko zajmuje miejsce. Chemia to tak, to tak. Dobra. Dobra, dobra, dobra. To na razie wszystko. Ej, nie, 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 nie. Gdzie ty? Czyli tędy też mógłbym wejść po prostu. Patrzcie, ich tam jest. Ja bym zrobił tak. Uzbrojenie. Gdzieś tu są...
O kurwa. Puf. Ale go rozniosło, o kurwa. Maska, papierosy i pałka. Na pewno gdzieś tu jeszcze jest ta menda jedna. Cały czas mi się wydaje, że jakby jakieś robaczki tutaj chodziły. Zestaw narzędzi, złom. Wiem, że złom się przyda. Patrzcie. Bums. I jeb. <laughs> Klucz do kół, hełm to się nie przyda. Tu się przyda wszystko. Puste szafki. Tam są jakieś drzwi w ogóle. Dobra, zmieńmy to na karabin. Jak na razie najlepszy. Puste, puste. Szkocka. Brudna woda. Radix, brudna woda. Oho. Coś we mnie strzela. Gdzie kurwa? Aha, tu jest jeden. Dobra, to jednego mam. A gdzie jest drugi? Tu jest drugi. Nie zestrzelę go, tak? I tu jest jeszcze jedna, tak? Dobra, ją już mamy. Gościu nieźle we mnie pakuje. Dziś chłopaczyna zniknął. Tylko tyle? Nie, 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 tu nigdzie nie spadasz. Tu cię mamy. Kurwa, najpierw we mnie strzelasz, a teraz spierdalasz. Nie ma szans. Nabój i chiński pistolet. Wszystko zbieramy, co tylko się da. Kosz na śmieci. Patrzcie, jaki fajny motor.
Puste biurko. Globus. Zaraz zejdę na tych, do tych na dół. Kurde. Boże święty. Wchodź, wchodź. Nabój pistolet, puste pudełko metalowe, kolczasty kastet, deska do krojenia, zabawkowy samochód. No niestety z tego nic mi się nie przyda. To jak to tak? To gdzie ja wyjdę teraz? Tu jest piętro wyżej. Ale ja tu byłem, nie? No tak, byłem tu. Aha, bo to jest to miejsce. Dobra. Ops. Coca-Cola Quantum to się jeszcze przyda. I wróćmy sobie tam. Którędy ja to wyszedłem w ogóle? Tędy chyba, nie? Tędy? Chyba tak. Tak jest. Przejdźmy jeszcze, zobaczymy, czy czegoś tu nie ma. Mhm. Chyba nie. Ale tu były te trupy. Bo ja tu zabijałem tego gościa. Wziąłem z niego wszystko, on nic nie miał właściwie. Przejdźmy jeszcze tutaj po tych szafkach. Puste, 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 puste. O, patrzcie. O, jeszcze jest bomba wiśniowa. To też może się przydać. Kastet to nie. Tu jest jeszcze szafka, piwo, rękawica. Szkoda, że nie ma jakiegoś alkoholika, to bym mu to, te wszystkie alkohole zbierał i odsprzedawał. No, ale niestety się nie da. Dobra, jeszcze mamy około pięciu sześciu minut, bo ja sobie kręcę takie odcinki po dwadzieścia, jak zauważyliście. A dlaczego? Dlatego, że no, mi jest wygodniej i jak wiem, nie wszyscy youtuberzy mają czas, żeby oglądać dłuższe, czy youtuberzy, no ludzie po prostu, którzy oglądają filmiki, nie mają tyle też czasu zawsze, żeby oglądać dłuższe odcinki. Znam youtuberów, którzy kręcą po czterdzieści minut, po pół godziny. Pół godziny jeszcze jest takie optymalne, ale czterdzieści minut to dla niektórych ludzi już jest za dużo. Nie chcą poświęcać aż tyle czasu. Ja to jak najbardziej rozumiem. O, promieniowanie. No i I dlatego ja postanowiłem przynajmniej na razie kręcić krótsze filmiki. Zresztą jest to też mój początek, chociaż mam już dużo filmów, ale fanów nie mam zbyt dużo. Może kręcę filmiki nie takie, jak mi się podobało, może, może po prostu nie mam mnie jak wypromować. Nie wiem. Kręcę też właściwie dla zabawy. Fakt faktem tak, mam zrobione, żeby były puszczane reklamy. A bo jak ktoś jest dobry, to kliknie. Zawsze jakiś grosz wpadnie, wiadomo, gry i tak dalej, sprzęt, nic nie jest za darmo. A jak ktoś po prostu nie chce, nie klika, pominie tą reklamę i, i ja nie mam do niego żadnych pretensji. W tym momencie nie nagrywam po to, żeby, żeby coś zarabiać, tylko po to, żeby ludzie, nie wiem, mnie oglądali, tak? Sorry, że taki off-top w trakcie gry. O, patrzcie, jaka ładna buźka. No, patrzcie, jaki uśmiech. <laughs> Muszę jeszcze zobaczyć, jak przypisać tę broń do klawiszy. Jeden, drugi. Nie będę teraz zbierał tego mięsa, jest mi to niepotrzebne. Plus pięć expa, spoko. Tu, patrzcie, przeszedłem przez takie coś. Ach, te błędy. Wiecie co, od razu sobie zapiszę. Bo wiadomo, bugi w tej grze to jest norma. A ja nie mam zamiaru zapierdzielać znowu taki kawał drogi. Tam coś jest, tak? Mostek jakiś. Mostek. Dobra, na razie nie będę się jeszcze zbytnio oddalał. Myślę, że przejdę do Megatony. Tam na spokojnie jeszcze. Czekajcie, tu jest jeszcze jakieś miasteczko w ogóle. Tutaj też byłem, nie? Coś jebło. I to nie ja. To mówią jebło, to jebło, na chuj drążyć temat, no ale... To było dziwne. Dobra, wiecie co? Przejdę sobie chyba do tej Megatony. Jeszcze chcę wejść tylko tutaj zobaczyć. Czasem można coś znaleźć. No niestety nie tym razem. Tam była ta, ta babka, nie? Co? No tak, bo tam już jest Megatona. Jeszcze tylko tu. Szybko, szybko, szybko. Ja mam w ogóle zrobione, że na shift jest bieganie. Jest jeden problem. Aha, dobra. Ym, na shifcie mam akurat skradanie. Nie wiem, o co tutaj chodzi, czemu się tak dziwnie klawisze podpisały. No ale... Megatona. Tak.
Dobra, jesteśmy. Znowu będziemy musieli poczekać, bo już jest ciemno. Miejmy nadzieję, że jeszcze zdążę to zrobić w tym odcinku. A, dobra, nie idę jeszcze do niej, bo nie mogę właściwie. Rozbroję tylko bombę i spokój. Spróbuj rozbroić bombę. Dało ci się rozbroić bombę. No. Zgłoś się do Helena, syna Lukasa. No to to już zrobimy w następnym odcinku. Ja wam dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.